Dzień dobry, cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Karocka, jestem doradcą i behawiorystą papug. Dzisiaj chciałam pokazać jedną z roślin, które możemy dawać papugom. Jest to mm, ta żółta roślinka, którą tutaj widzicie. Tutaj mamy taki mały zagon tego, tego, tego kwiatka, tej rośliny. Jest to jasnota gajowiec, albo według innych systematyk, które wydzielają tą roślinę do odrębnego rodzaju gajowiec żółty. Czyli roślina, która należy do rodziny jasnotowatych. Tutaj pokażę w zbliżeniu kwiatki. Tak ta roślinka wygląda. Jest ona dosyć podobna do znanych zapewne większości jasnot tej różowej, purpurowej z nazwy oraz jasnoty białej, które też pokażę kiedyś indziej przy jakiejś innej okazji. Co możemy dawać papugom? Możemy papugom dawać całą roślinę, z tym, że te starsze, tutaj już niżej położone te liście i te pędy są, są już takie dosyć zwłókniałe i one na pewno nie będą dobre do jedzenia. Natomiast jak najbardziej mogą służyć papugom do, do zabawy. Jak powinniśmy zbierać jasnotę? Najlepiej urwać tutaj po prostu tą górę w ten sposób. Mamy tutaj roślinę dla papugi, natomiast reszta rośliny zostaje i może jeszcze tutaj nadal rosnąć. Liście jasnoty tego, tego gajowca jasnoty tutaj akurat nie widzimy, są z takim srebrnym nalotem. Natomiast nie muszą takie być, mogą być gładkie, zielone, takie jak tutaj mamy na przykład właśnie te liście. Tutaj mamy liść taki, który jest gładki, zielony. Mogą mieć też ten wzorek taki troszeczkę inny. One są tutaj dosyć, dosyć zmienne. Gajowiec możemy przechowywać w, w wodzie. Kilka dni powinien się nam utrzymać. Także polecam roślinka, którą możemy dawać papugom w postaci zarówno kwiatków, jak i, jak i całych roślin. Dla lorys i lor bardzo fajny będzie nektar, który się znajduje w środku, w, w kwiatkach. Żeby taki nektar wydobyć z kwiatka, musimy, spadło mi, już podniesiemy, Musimy taki kwiatek urwać, z tym, że urywamy tutaj po prostu jeden kwiatek. Już ja go zaraz urwę. O, w ten sposób. I teraz tutaj wyciskając uzyskujemy nektar. Ten nektar jest słodki, więc powinien papugom smakować. Dzisiaj dziękuję bardzo, no i zapraszam na kolejne filmiki, w których będę pokazywała inne roślinki, które możemy dawać papugom. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.